Witam wszystkich bardzo serdecznie, Piotr Fix z tej strony. Słuchajcie, zalogujmy się, zobaczmy, jakie postępy zrobiłem w przeciągu ostatnich kilku dni tutaj w aplikacji. Nie działają Google, nie podłączałem Facebooka, dodałem kilka osób, tam niedużo tych osób, tak żeby sobie po prostu jak gdyby posprawdzali. Jak widzicie, jest po polsku. Kilka rzeczy udało mi się już przetłumaczyć, ale no niestety nie wszystko, bo jest tego tutaj jest tego bardzo, ale to bardzo dużo. Natomiast język polski jest, można podmieniać, jest to, no można powiedzieć, bardzo długa lista i potrwa to, zanim się wszystko przetłumaczy, tak? Także nie oczekujmy cudów, <laughs> trzeba na to naprawdę czasu. Niemniej jednak to, co mogłem, jak gdyby, to, co mogłem, to zrobiłem tak na szybko. Nie ma prawidłowych maili, nikt nie ma tutaj ani jednego prawidłowego maila, także nie ma tutaj żadnego problemu. To jest mój komputer domowy, tak? Przypominam, jak ktoś nie wie. I teraz tak, z języka polskiego, jak widzicie, zostało już dodane kilka rzeczy na tyle, żeby rozumieć, co się robi w konwersacjach, tak? Czyli w czacie. W użytkownikach nie przetłumaczyłem tego aż tak bardzo mocno, z czego nie ma tutaj za dużo co do tłumaczenia, nie każdy będzie miał i tak do tego dostęp, tak? Także tutaj też nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o wrzutki 1.9, są, działają, można dokładać sobie oferty, tak? Tutaj możemy sobie nazwać 2, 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 tak? To tam przykładowo i można mieć to 2, 2, 2, tak? Akurat nie na tym, akurat tutaj na maratonach już zrobiłem tak, że jak dodam, tak samo jak i tam dodałem, kiedyś sobie tam, tak, jest to dodane, to mogę już sobie usunąć tutaj, o, tylko muszę przetłumaczyć jeszcze na język polski i jest deleted albo cancel, tak, jeżeli tak usunąć, to jest usunięto pomyślnie. Wykonane, tutaj powinno być, albo w ogóle można usunąć ten tekst i jest OK, tak. Także nie ma, znika sobie pozycja i nie ma problemu. Wyszukiwarka działa, jak działała. Teraz tutaj przyciski są, odzyskały kolorki. W jednym miejscu jeszcze tutaj muszę gdzieś poprawić, nie tutaj. Tutaj to jest takie trochę dziwnie wyglądające, to chyba tutaj było. Co jeszcze jest? No, tutaj <laughs> nie jest jeszcze wątki 1.9 nie zostały zrobione i aktualizacje nie zostały zrobione, tak? Także te jeszcze dwie rzeczy jeszcze zostały mi do zrobienia. Muszę znaleźć czas i je zrobić. Czego zrobiłem też ten opis tutaj. Nie wiem, czy go wyraźnie widać, także zróbmy sobie Zróbmy sobie tutaj. Także witaj, w tym miejscu można przeglądać oferty wszystkich wstawionych wrzutek, jak skorzystać z oferty, tak? Znajdź pasującą Ci ofertę, możesz rozmieszczać w kolumnach kolejność, klikając na nich, albo wyszukiwać w wyszukiwarce pole search. Tutaj jest, tak? No jak tutaj sobie klikamy po tym, albo po tym, albo po ID, no to nam rozmieści po tym. Także mam nadzieję, że to jest jasno i klarownie. Zastanawiam się, czy nie przy dodawaniu oferty, czy nie dodać świata, który jest świat i wybieramy drop-down menu, czyli taka lista opuszczana i tam będą wszystkie światy podane. Nie wiem, przyznam się szczerze, że nie wiem. Jeszcze na razie na tą chwilę to zostawiam tak jak jest, żeby mieć mniej pracy po prostu. Sformatowałem datę i godzinę do takiego normalnego wyglądu. I tutaj jak widać też, także to jest to. Teraz kiedy widzisz, wracając tutaj do tego tematu, teraz kiedy widzisz interesującą Cię ofertę, możesz skopiować nazwę gracza, tak? Przykładowo tutaj ją kopiuj. Czy na telefonie komórkowym przytrzymamy, tak? I wtedy się nam pojawi. Możesz skopiować nazwę gracza i napisać do tej osoby na czacie, tworząc nową konwersację albo pisząc w samej grze. Jak chcesz, możesz tu i tu. No jeżeli będziemy tutaj, no to umówmy się, większa szansa jest na to, że ktoś jak gdyby weźmie i odpisze tutaj, tak? No nie ma, no bo ja jestem tym, także może to jest to. No ale ogólnie widzicie, o co mi chodzi, tak? A nie tutaj wątki 1.9, ale mamy wrzutki 1.9. I tutaj zrobiłem też, jest taka horyzontalna pozioma linia, dołożyłem sobie i dołożyłem tutaj. Jeżeli nie rozumiesz jeszcze tematu wrzutek 1.9, a chcesz poznać, kliknij tutaj. Jest to link do nagrania na YouTube o tym temacie na kanale ForgeOfEmpiresPolska, czyli na moim kanale, tak? Otworzę to w nowej karcie, także nie zamknie Wam tamtej aplikacji. Jest to. Postaram się nagrać lepsze nagrania, nowsze, no te są starsze, mają 20 minut, jak widać. Postaram się zmieścić w 10 minutach i żeby było na jednym ekranie, tak jak jest to nagranie tutaj zrobione, żeby nie było po prostu tak, że jest na cały mój długi ekran ultra wide, no bo wtedy jednak nie każdy to może widzieć i ludzie zgłaszają problemy, dlatego staram się nagrywać już teraz tylko na pojedynczym. Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Tak, czyli będzie temat, będzie opis tematu. No nie będę robił opisu tutaj, no bo to jest samotłumaczące się, tak? No nie można tutaj wpisać inaczej nazwy gracza. Zresztą będę chciał pobierać gracza, tak jak tutaj, pobierać gracza z bazy danych i w tym momencie tutaj nie trzeba będzie wpisywać tego gracza, tylko wpisujemy świat, wartość i szczegóły oferty. Tak? Jeżeli ktoś inny chce i my chcemy w imię tej osoby robić, no to trudno, tamta osoba niech sobie otwiera konto i niech sobie sama zakłada.
Także to jest tyle. No i to jest chyba wszystko. Aktualizacje to, czyli to, co będę kodował, tak, w aplikacji. Także jak widać, no troszeczkę posunąłem pracę. Aha, jeszcze jedna rzecz. Ktoś mi tutaj się pytał o responsywność. No to tak. Oryginalnie ten template nie miał przemyślanego przesuwaka, czyli jak widzimy, to jest ID, gracz, świat, tak? No jest to kicha, nawet jeżeli odświeżymy, to jest to kicha, tak? Ale nie do końca, wiecie, bo tak, jest tutaj taki pasek, nie wiem, czy to widać, dołożyłem go i on przesuwa aż do końca, tak? Także nawet na telefonie, który jest bardzo wąski, a wysoki, i tak mamy wszystkie działania, aktualizowano, stworzono szczegóły, wartość, świat, gracz i ID, tak? Także nie ma tutaj najmniejszego problemu. No wiadomo, nie jest to może najbardziej komfortowe, jakie może być, ale nadal można dodawać sobie oferty i tak dalej, tak? Także to wszystko nadal działa tak, jak powinno być. Możemy sobie zrobić CXZ, CXZ, CXZ i CXZ i to nadal nam działa, tak? Możemy sobie nadal tego CXZ, to jest szósta pozycja, trzecia od góry. Możemy sobie nadal go, no tutaj akurat nie zrobimy, bo tutaj nam nie zadziała, nie skończyłem jeszcze tutaj, tak, także ten CXZ zostanie. No ale to jutro może mi się uda czas znaleźć i skończyć. Jedynie co, to jak się wraca do pełnego rozmiaru, to przesuwają się tutaj, ale to wystarczy odświeżyć stronę. No nie jest technologia idealna, także nie będę tutaj robił tego dokładniej, bo kto tak rozszerza i zwęża, to już może sobie też i zrobić ten. A jeżeli otwieracie na telefonach, to macie cały czas tam tą rozdzielczość mniejszą i to nie ma problemu. Także uważam, że responsywność jest wystarczająco dobrze ustawiona, także działa responsywność na urządzenia mobilne. Można też być tutaj, a powiadomienia wyskakują nam, prawda, te tutaj, o, te powiadomienia z czatu nam wyskakują nawet kiedy jesteśmy właśnie na tych innych kategoriach, tak? No i będę musiał stworzyć nagrania też do tych innych kategorii, które nie są, no bo tutaj jest link do samego kanału YouTube, ponieważ nie ma tego nagrania, tak? Także będę musiał się upewnić, że te nagrania też będą. Jeżeli ktoś chce pomóc z tłumaczeniem albo z grafiką, byłoby super, no bo tak naprawdę ja nie mam tylu rąk, żeby to wszystko zrobić, a ja nie kasuję za to w żaden sposób, także <laughs> byłoby fajnie, jeżeli ktoś by, prawda, chciał pomóc coś. To naprawdę jest co do roboty. Także dziękuję, nic więcej nie mam do podania, oprócz tego, że teraz będę starał się w ciągu tygodnia kodować jak najwięcej, jak najmniej spędzać czasu w grze. Może zbiory albo w ogóle. Po tygodniu dopiero będę chciał wrócić do gry, a chciałbym oddać aplikację za te 2 tygodnie, przykładowo tak, czy tam z końcem Z końcem listopada, początkiem grudnia, tak, żeby już można było, bo jak widzicie, już dość dużo rzeczy jest, działają, czat działa i tak dalej, także warto by było no, podokończać te tłumaczenia, podorabiać te opisy fajnie, ponagrywać te nagrania tutaj, które brakują, tak, żeby ludzie wiedzieli, jak to robić, podokańczać te wszystkie CRUD-y, żeby tutaj to działało, wyświetlało i można było tworzyć, usuwać, dołożyć, żeby usuwać mogła tylko osoba, która to wstawiła. Także no troszeczkę tutaj roboty, że tak to powiem, jest i miejmy nadzieję, że w te 2 tygodnie się wyrobię wystarczająco, żeby już to oddać jako pierwsza edycja, a potem tylko dokładać najwyżej kolejne rzeczy i kolejne rzeczy. Także dziękuję Wam za nagranie, pozdrawiam ciepło, czekam na jakiś kontakt, jeżeli ktoś może pomóc oczywiście, i zapraszam do następnego nagrania o postępach w aplikacji.